Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. No i co, jesteśmy po zabiciu tych wszystkich brzytwiaków tutaj. No i wracamy teraz do Grega powiedzieć mu o tym. Tylko że oczywiście już mi się wyłączyła muzyka, tak, bo jak włączę grę w tej lokacji, to potem ona się wyłącza. I włączy się pewnie kiedy wejdę do piratów, bo wtedy jest zmiana soundtracku. To jest trochę, no trochę głupie, no ale niech im będzie. Cisza, nic się nie dzieje. Jaki tu spokój, na na na, nic się nie dzieje, na, na. Nic się nie bawi, ale tu był lag. O, widzicie, to był taki drobny lag. I po tym lagu właśnie zaczął się soundtrack. Myślę, że to jest taki moment, w którym jest właśnie zmiana tego soundtracku. No i zerwałem nockę tutaj na polowaniu na tych brzytwiakach. No tak. Zresztą która to jest godzina? 2:35, o kurde. To całej nocki jeszcze nie zerwałem. No widzę, że tutaj normalnie ciężka praca. I od tych chyba 2 dni w tej grze nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o tę palisadę, więc nieźle im to wychodzi. Dobra, gdzie jest Greg? Greg jest tam. Ale wiecie, ja to już zrobię rano, bo to... Tu gdzieś było łóżko, pamiętam. To było łóżko. Widzicie, jak ten kostur się tutaj świeci? Bajera. A ja miałem ściągnąć strój pirata, bo Bolwica się pluł, że nie gram klimatycznym magiem.
Trzymam się od tego z daleka.
A ja na to, że mam to w dupie, bo teraz jestem piratem! Przez jakiś tam krótki czas, ale jestem. Za chwilę będę bandytą i potem znowu będę magiem.
W sprawie kanionu
Tak, o co chodzi?
pozbyłem się wszystkich brzytwiaków.
Dobrze, bardzo dobrze. Widać, że potrafisz to i owo.
Potrzebuję pancerza, jaki noszą bandyci.
Nieźle ci idzie. Chciałem, żeby Bons założył bandycki pancerz i szpiegował tych trzybratów. Ale sądzę, że ty się lepiej nadasz do takiej roboty. Może nawet uda ci się wyjść stamtąd w jednym kawałku. Pogadaj z Bonsem, to da ci pancerz. Nałóż go i idź do obozu bandytów. Chciałbym wiedzieć, po co te świnie sprowadziły się do doliny.
Tak jest, kapitanie.
A, takie... O, zadanie jakieś?
Masz dla mnie jeszcze jakieś zadanie?
W wieży stojącej wśród południowych klifów wciąż gnieżdżą się bandyci. W sumie to Francis miał się tym zająć, ale jeśli chcesz, to możesz załatwić i tę sprawę.
O, to widzę, że mój grom znowu się przyda.
Północna plaża jest już bezpieczna.
Wspaniale. Oto twoja nagroda.
Dziękuję ci, kapitanie. Dobra, chwila, czy tutaj mogę jeszcze z kimś pogadać, póki tu jestem? To jest Francis, to nie. Ty nie śpisz? O, ty biedaku, ty. A ten se siedzi przy ogniu, no tak.
Hej, ty!
Znalazłem tego Hangusa i... A, jakim to było w każdym razie?
Zrobiłbym to inaczej.
W sprawie grogu brakuje 20 butelek, tak?
Dużo by mnie to kosztowało.
Tak, do cholery! To był nasz cały zapas!
Ile mam grogu?
Dużo by mnie to kosztowało.
Ile mam grogu?
To było oczywiste od dawna.
1! Fuck yeah!
Dużo by mnie to kosztowało.
Yeah, dobra, jak mu tam było? Samuel? Przyda mi się trochę teraz. Ile ma ten grog? Powinien mieć, no w końcu go pędzi. Dobra. I nie pamiętam, czy ja w ogóle... Aha, znalazłem. Ja nie pamiętam, czy ja w ogóle znalazłem tego Hangusa i... Anka? Jak oni tam się zwali? Mam tego questa w ogóle tutaj gdzieś dostępnego? Zaginieni ludzie to chyba nie. Wykonane zadanie. Dużo tego zrobiłem już. Moje oczy. Nie wiem, czy ich znalazłem, ale najwyżej tam jeszcze pójdę i sprawdzę. Gdzie jest ten Samuel? Chyba go minąłem. Tak? Tak, wiedziałem. Jestem niesamowity. Chwila, najpierw sprawdzę, czy gdzieś tutaj nie ma tego grobu.
Hej!
Mogę tak...
Co możesz mi zaoferować?
Mam wszystko, czego może potrzebować pirat.
No w sumie. O, dała mi wszystko. Czyli teraz mam tego 17,
Przyszedłem po...
Ech, bez...
18, 19, 20.
Mam na...
I kurde, co za debil mi teraz dzwoni do drzwi. Pieprz się, nagrywam teraz. Zamknij mordę, tak ja tu nagrywam, no. Nie będę ci teraz otwierał drzwi, kimkolwiek jesteś. No. Znaczy na pewno nikt ważny, <laughs> tak to powiem.
Nie można na tym polegać.
Więc niech się teraz wali.
Nie, to już.
Tak, teraz przez niego zapomniałem w ogóle, komu miałem dać ten grog, kurde.
On myśli, że to takie łatwe. Człowiek nie wie, komu wierzyć.
W sprawie grogu. Oto twoje 20 flaszek.
Dużo by mnie to kosztowało.
Niech mnie kule biją. Tak za darmo?
No cóż.
Gdzieś z tobą zgadzam.
Dobrze, zapłacę ci.
Masz może coś bardziej interesującego niż złoto?
Nie mów, że to nieprawda.
Pomyślmy.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
O, mam pierścień. Wygrałem go wiele lat temu w kości, w jednej z portowych tawern.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Człowiek, który go przegrał, zapewniał, że pierścień jest magiczny.
To się kiedykolwiek zmieni?
Ale nigdy nie miałem okazji sprawdzić, czy to prawda.
Sam tak mówił.
Chcesz pierścień czy złoto?
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka. Nie można na tym polegać.
No ale ja nie wiem, co to za pierścień w ogóle, skąd ja mam wiedzieć, czy to mi daje jakieś coś głupiego, czy coś dobrego.
To się kiedykolwiek zmieni? Później czy później musiało się tak zdarzyć. Całkowicie się z tobą zgadzam.
I to jest dylemat, tak? Pomyślmy.
Nikt nie chce o tym słyszeć.
Dobra, zamknę oczy i wybiorę.
To naprawdę nie mój problem.
Mam zamknięte oczy i co wybrałem? Pieniądze, okej.
Żadna wielka sprawa.
Wezmę pieniądze.
Nie ma sprawy.
Mnie to już nic nie dziwi.
No.
Co on wie o
Mogłem sobie żyć monetą, ale nie chciałem się jej szukać, sorry.
Sam by na to
<laughs> Dobra. Czyli tak, dostaliśmy teraz... A, chwila, po tą zbroję jeszcze od tego bandyty. No, bandycką zbroję, o tak.
Naprawdę w to wierzysz?
Te miałeś mi ją dać.
Greg kazał wydać mi pancerz.
To rozkaz samego kapitana? A już myślałem, że sam będę musiał wykonać to zadanie.
Nie mów, że
Szpiegowanie bandytów to samobójstwo. Wolę już najcięższą robotę u Grega.
Pancerz!
A tak, oto on. Uważaj na siebie i lepiej nie rób głupich żartów pod nosem tych bandziorów.
Spokojnie, I got this, wszystko. Najpierw to ja tutaj potraktuję gromem tych tamtych, o, bandytów. Ale będzie zajebiście, ludzie, to będzie takie epickie, że ja pierdzielę.
I tak, bo w ostatnim odcinku ci, którzy oglądali, wiedzą, że ja dałem... Ale mi się język zaplątał teraz. Czy dałem ten kawałek z tego It's a Beautiful Life, tak? No to teraz większość mi napisała, że w moim wykonaniu brzmi to lepiej, co jest w ogóle... Chyba was pogięło. <laughs> Ale dobra, spróbujemy, jeśli tylko ten grom dobrze go puszczę. Okej. Grom, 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 to jest pod dziesiątką chyba gdzieś. Dobra. Uwaga. Gdzieś to się schowam za drzewkiem.
Piracka świnia!
Uwaga. It's a beautiful life, oh oh. <laughs> It's a beautiful life, oh oh. It's a beautiful life, oh oh. It's a beautiful life. <laughs> Nie potrafię tego śpiewać dalej tak samo jak w Gothicu 3. Nie wiem, czy mi szło lepiej w Gothicu 3, czy tak samo gównianie nie mi idzie, ale wybiłem chyba i chyba, że ktoś w środku jeszcze został. No, sorry panowie. Z magiem nie wygracie, cokolwiek byście zrobili. Taki ciężki los bandyty. I teraz tak, ja wolę mieć tutaj przygotowaną manę, bo... No nie wiem, czy to jeszcze gdzieś nie siedzi ktoś. Mam wytrychy, dobra! Stop! Bo ja pewnie mam jakiś jeden wytrych czy coś w tym stylu. Muszę to otworzyć. Lewo. Prr. Widzę, że zaawansowany zamek i w ogóle tak. Co my tu mamy? Wow, jaka muzyka się włączyła. Widzę, że tak totalnie sobie weszłem na... Znaczy nie no, gdzieś tu weszłem. W ogóle włączył się soundtrack z menu tego, podstawki Gothica 2. Skąd on się tutaj wziął, to ja nie mam pojęcia. O, strzały. No cholera mi strzały. I łuk. <laughs> Po co ja to zbieram? Ciemne grzyby. Ile ja tego mam już? Ciemne grzyby. No to mi to... No dobra, zjem sobie tego trochę. No dobra. Zostawię sobie na moment, kiedy będę potrzebował życia. To nic nie ma. Uff.
Tego kufru na kufru. <laughs> Tak, tego kufra na pewno nie otworzę. Lewo. Fuck. Lewo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, prawo. Boże. Ale skarby normalnie tak ogromne i w ogóle, że tak, no. Czy to tak trudno zbudować normalną wieżę? Jakbym tutaj spadł, to by było śmiesznie. Znaczy, dla mnie na pewno by śmiesznie nie było. Dobra, bo mamy tą zbroję tych bandytów całych, tak? To teraz... Chwila, bo... Ja dalej nie pamiętam, czy ja tego Angusa i Hanka znalazłem, czy nie. Mam kurde teraz jakąś sklerozę totalną. Bo ja nagrywałem odcinki, pamiętam chyba dwa, które usunąłem. I nie pamiętam, czy w jednym z nich właśnie tego Angusa i Hanka nie znalazłem. Nie wiem. No trudno. Pójdę sobie najpierw do magów wody. Ile czasu mi zostało? O, mało. No to przedłużymy najwyżej trochę. Myślę, że nie powinno wam to za bardzo przeszkadzać, bo wy tam przecież ciągle marudzicie. Jak to takie krótkie odcinki wypuszczać, to przecież zbrodnia przeciw ludzkości. Dobrze, to teraz będą dłuższe. Znaczy nie, ten będzie dłuższy. I to może od 2-3 minuty. Zobaczymy. Dzień dobry. Chwilę, najpierw to ja bym się... Stój! Stój!
Chwila!
No. Naucz mnie dziwnego języka.
Naucz mnie tego dziwnego języka.
Znasz już język wieśniaków. Język wojowników jest nieco trudniejszy. Teksty pisane w języku wojowników dotyczą zwykle wojny i broni. Nauczysz się wielu przydatnych rzeczy.
Boże, zaraz chyba komuś jebnę. Czekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Tak. Normalnie jakieś chamy mi tu dzwonią do drzwi, kurde, chcą jakieś tam...
Nie wiem, po co bym chciał, pierdolę. <laughs> Jak on śmiał przeszkadzać mi w nagrywaniu w ogóle.
Chwila.
Chodź tutaj.
No.
Dobra, to już słyszałem.
Teksty.
Naucz się języka wojowników.
Idź i sprawdź swoją nową wiedzę. Przekonasz się, że pisma budowniczych nie stanowią już dla ciebie zagadki.
Tak. A mogę tego...
Naucz mnie.
Język kapłanów jest bardzo trudny do zrozumienia, ale chętnie przekażę ci jego zasady. W języku kapłanów spisane są wszystkie święte pisma objaśniające historię i magię budowniczych. Każdy z tych tekstów to prawdziwy skarb, o ile ktoś zrozumie ich znaczenie.
Mogę.
Wróć, kiedy nabierzesz
<laughs> Fuck you. Dobra, to teraz... Ktoś, kto mikstury uczy ważyć. Pamiętam, że mi ktoś napisał i zapomniałem, jak się nazywa, więc nieważne. Mixir to z tobą gadałem przed chwilą. Może to ty, co?
Hej!
Riordian, to może ty? Co to daje?
Możesz mnie nauczyć swych umiejętności?
Mogę cię podszkolić w sztuce alchemii.
Znalazłem głów! Puh! Ha! Fuck yeah.
Naucz mnie warzenia mikstur.
Co chcesz przyrządzić?
Przyrządzić. Ale ja się... Co za cham! Fuck you! Ja się chciałem... Dobra, nie rozmawiam z tobą. Chciałem się nauczyć mikstury tej, co trwale zwiększa mana, to mi jakiś ekstrakt, to kurde, po całej mnie gdzieś ty... Co to tutaj? Piła, wow. Dobra, bo widzę, że tak trochę bezsensownie przedłużam ten odcinek. Także co, w następnym odcinku przejdziemy się do tych bandytów już w tej zbroi nowej, naszej bandyckiej, którą na razie założyć nie mogę, z tego względu, że tutaj chyba mogliby mnie zaatakować czy coś. Więc co? Ja się tutaj z wami pożegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Jeszcze sobie tutaj gdzieś zapiszę. Tutaj. Tak. I trzymajcie się. Na razie.